Dla uczniów klas pierwszych początek przygody, jaką jest szkoła, zawsze jest wielkim wyzwaniem. Wielu z naszych pierwszaków zacznie w pełni samodzielnie przychodzić do szkoły. Część z nich będzie docierała na lekcje rowerem pod okiem rodzica, autobusem bądź samochodem z tatą lub mamą. Poruszanie się po drodze stanie się codziennością. Dlatego tak istotne jest, aby dzieci uczestniczyły w ruchu drogowym i pieszym w sposób bezpieczny. Stąd zorganizowane zostały spotkania klas pierwszych z funkcjonariuszami Komendy Powiatowej Policji w Oświęcimiu. Policjanci w profesjonalny sposób przy wykorzystaniu interesujących pomocy instruowali dzieci, jak należy poruszać się na drodze. Wskazywali, dlaczego nie wolno wchodzić na przejście dla pieszych, patrząc w telefon czy słuchając muzyki, oraz jak istotne jest używanie kasku podczas jazdy na rowerze. Dzieci aktywnie uczestniczyły w spotkaniu, prezentując duży zasób wiedzy w temacie bezpiecznego poruszania się na drodze.